Udało mi się dokupić baterię, ten akumulatorek, to jest Panasonic. On się nazywa CTL 1616. Podobno F i bez tego F na końcu są zamienne. No, ogólnie trzeba teraz ładnie zdjąć wszystkie pokrywki. I tutaj, w tym miejscu jest zaczepiony, teraz przybliżę, tutaj jest zaczepiony właśnie ta pokrywa przytrzymująca baterię. Spróbujemy ją wyczepić. Wcale to nie jest proste. No słuchajcie, udało mi się wypiąć po bojach, tylko użycie po prostu zwykłej szpilki i tu wsunięcie w ten obszar, teraz wsunięcie w obszar dosłownie tutaj, w sam środeczek i odciągnięcie tej blaszki dopiero skutkuje możliwością jej usunięcia, możliwością jej otwarcia. No i teraz ona się tak niewiele, nieznacznie co uchyla. I zobaczcie, istnieje jakaś tam możliwość usunięcia tej starej, tego akumulatora starego, który jest dość mocno przyklejony tą naklejką, więc trzeba tą naklejkę podklejać.
Tak, żeby tej sprężynki tutaj nie uszkodzić. O. O. Słuchajcie, ja zdejmę tą naklejkę. No dobra. Udało się odkleić ją od baterii. Natomiast zobaczcie, plusem do góry jest. O, nawet jest oryginalnie CTL 1616 F. Dam w waszą stronę. To jest oryginalne. CTL 1616F. No po tych 12 latach myślę, że już mu się należy wymiana. Zresztą mówię, kiepsko to działało. Teraz wkładamy nową. Dokładnie w miejsce, gdzie była do tej pory stara. Przykładamy, przyklejamy. Przyklejam, no i tutaj teraz zapnę tym, o, trzyma się, dobra. Trzyma się. No i teraz jeszcze powkładam te, bo teraz troszeczkę wypadł mi wkład. O, jak widzicie, jest krzywo. Ale to nic, po prostu tak to można całkiem sobie wyjąć. Ale później należy te tutaj tak jakby przedłużenia przycisków podgiąć, żeby te przyciski zewnętrzne nam pozwoliły włożyć głębiej tą do wewnątrz obudowy tej kasety nasz wkład, ten elektronikę zegarka, ten właściwy zegarek, można powiedzieć. No dobra. Teraz jest włożone na miejsce. Dobra, jeszcze przykleję. Zobaczmy, czy to działa. O, tak. Działa.
Jeszcze zobaczcie, że tutaj jest napisane, żeby po wymianie baterii dotknąć na 2 sekundy plusa i AC. AC mamy tutaj, a minus, znaczy minus AC, jakby minus jest tu. To chyba w formie takiego zresetowania ustawień. No nic, trzeba to zrobić, spróbuję. Spróbuję i zobaczymy, co się stanie. Ja teraz oczyszczę trochę tutaj, ile się uda. I będę przykręcał. Założymy oczywiście najpierw jeszcze tą gumową podkładkę. Pewnie taką anty jakąś wstrząsową. Trzeba ją tak przyłożyć, żeby tu jest taka szczelina w tej gumce i ona musi tutaj pasować na ten kontakt i jest też za chwilę coś tu światła nie mam. O. Jest też sprężynka i ona musi pasować w ten otwór. Więc tak przykładamy. O! I widzicie, mamy ten kontakt do obudowy i sprężynkę również. Dobra. No dobrze, oczyściłem wszystkie te powierzchnie, gdzie będzie leżeć uszczelka, jak również samą uszczelkę. I teraz ją ułożymy w kanałku do tego na nią przeznaczonego kanałka. Trzeba tutaj sobie wziąć spokojnie. Mamy czas, nigdzie się nie spieszymy, bo to jest bardzo ważne, żeby to ułożyć równo.
Ważne, żeby była czysta, może być trochę nasmarowana smarem takim delikatnie bardzo jakąś oliwką, ale to w zasadzie tylko nawilżona, ale potem trzeba ją wytrzeć. Dobra, ja to mam. Oczyszczony, teraz oczyszczoną ładnie powierzchnię przelgową tutaj tej pokrywki. Przykładam. Tutaj po prostu trzeba położyć. Przekręcamy śrubki w odpowiednie, no najlepiej po skosie na początku, tak na wstępnie, żeby się już trzymało. Teraz mocniej dokręcamy trochę, tak z wyczuciem. Oj, tutaj miałem dobry właściwie okrętu. Nie, jest dobry, może ten. Kręcimy z wyczuciem, ale dość mocno, ale tak, żeby nie, wiadomo, nie, na pewno nie przeciągnąć w żaden sposób śrubki, ani tego gwintu, ale tak, żeby czuć wyraźny opór. Teraz znowu po trochu dalej do oporu.
Zobaczcie jeszcze, żeby zdjąć <clears throat> paski, to tutaj jest taki <clears throat> jest teleskop schowany głęboko, ale jest. I tu ma taki mały, trzeba go tak po prostu tutaj złapać. Trzeba go tutaj tak po prostu złapać i pociągnąć, widzicie? I to samo. Z jednej strony już mam uwolnione, a teraz z drugiej to samo. Widzicie, tutaj jest naprawdę ciasno to zrobione. Nie jest łatwo, więc trzeba tam głęboko wcisnąć. O, dobra, już prawie się udało. Prawie, że się udało, słuchajcie. O, dobra. I po prostu, jak już jest trochę zwolnione. O! Jest wyjęte. O. Teraz mam cały zegarek już bez bezela, bez pasków. W pasku oczywiście zostaje ten teleskopik, trzeba go wyjąć, jeśli wymieniamy pasek. Ja będę wymieniał, więc wyjmuję. I on czeka sobie na montaż. W drugim pasku to samo. Odkładamy w bezpieczne miejsce. I tutaj jeszcze, jeśli chcemy wykorzystać do nowego paska stare zapięcie, to tutaj jest z kolei w ten sposób zrobione, że tu trzeba wcisnąć. Najlepiej też mieć, no nie ukrywam, specjalistyczne narzędzia są tu niezbędne.
I do tego służy takie urządzonko. Tak jakby szpilka, tylko nie tempo zakończona. Wtedy naciskamy tu, wkładamy. O, już mamy oryginalne zapięcie. Długi ten teleskopik. No i języczek ten. I to jest oryginał Casio. Jeśli mamy na nieoryginalny pasek wymieniany, to myślę, że fajnie jest to zrobić, mieć oryginalne zapięcie. No i w dalszej części pokażę Wam, jak do nowego paska, jak to wszystko spiąć, zamontować. Ja bezel będę wykorzystywał raczej stary, dlatego że ten oryginalny jest i ma napisy fajne, ten Protection G-Shock. Natomiast ten nowy dokupiłem sobie podróbę. Tylko chodzi mi o paski, bezel zostawiam. Tylko go wymyję w środku. Tak samo jak wymyję cały zegarek. Naładuję. O! Już jest, pokazuje, że jest naładowany. Już zegarek jest po umyciu. Jest też po próbie szczelności. No i zobaczcie, nie ma żadnego zaparowania, to jest tylko zaraz przeczyszczę szybkę. W środku jest czysto, jest sucho. Bezel też oczyściłem. Wygląda no, dużo lepiej. Więc teraz przechodzę do montażu paska.